Witam serdecznie. W tej części kursu zajmiemy się planimetrią. Uczeń rozpoznaje wielokąty foremne i korzysta z ich podstawowych własności. Wielokątem foremnym jest wielokąt, w którym wszystkie kąty wewnętrzne są równe i wszystkie boki mają równą długość. Przykłady wielokątów foremnych to kwadrat, trójkąt równoboczny, sześciokąt foremny. Zadanie 15 z maja 2010 roku. Okrąg opisany na kwadracie ma promień 4, czyli r równa się 4 i mamy obliczyć długość boku tego kwadratu. Średnica naszego okręgu wynosi 8. Jest to jednocześnie przekątna w kwadracie, która ma wzór a pierwiastków z 2. Czyli żeby obliczyć bok kwadratu, musimy podzielić przez pierwiastek z 2. Czyli otrzymujemy, że a to się równa 8 podzielić przez pierwiastek z 2. Usuwamy niewymierność z mianownika, mnożąc licznik i mianownik przez pierwiastek z 2. Otrzymujemy 8 pierwiastków z 2 przez 2, czyli a wynosi 4 pierwiastki z 2. Poprawna odpowiedź to A. Zadanie z maja 2012 roku. Pole kwadratu wpisanego w okrąg o promieniu 5 jest równe. R wynosi 5, czyli średnica naszego okręgu wynosi 10. Wzór na pole kwadratu to jest a kwadrat, albo tak jak w rombie, przekątna razy przekątna na 2. Czyli tutaj nie musimy liczyć boku kwadratu, wystarczy, że wstawimy przekątną, która wynosi 10 i otrzymujemy, że pole wynosi 50, czyli poprawna odpowiedź to B. Zadanie z maja 2015 roku. Dłuższa przekątna sześciokąta foremnego ma długość 2 pierwiastki z 2 i mamy obliczyć pole tego sześciokąta foremnego. Dłuższa przekątna to jest AD i wynosi ona 2 pierwiastki z 2. To są dwa boki, bo sześciokąt foremny składa się z 6 trójkątów równobocznych o boku A, czyli bok sześciokąta foremnego wynosi pierwiastek z 2. Pole sześciokąta foremnego liczymy tak naprawdę korzystając ze wzoru na pole trójkąta równobocznego. A kwadrat pierwiastków z 3 na 4 razy 6, bo mamy 6 trójkątów równobocznych. Czyli pole będzie 6 razy 2 pierwiastki z 3 2 pierwiastki z 3 przez 4 bo a do kwadratu to jest 2, czyli otrzymujemy 12 pierwiastków z 3 przez 4, czyli 3 pierwiastki z 3. Poprawna odpowiedź to D. Zadanie kolejne dotyczy trójkąta równobocznego. Było na maturze w sierpniu 2017 roku. Dany jest trójkąt równoboczny, którego pole wynosi 6 pierwiastków z 3. I mamy obliczyć bok tego trójkąta. Widzimy, że wzór na pole, który znajdziecie w kartach, to jest a kwadrat pierwiastków z 3 na 4. Mnożymy przez 4 i otrzymujemy, że 24 pierwiastki z 3 to się równa a kwadrat pierwiastków z 3. A kwadrat wynosi 24, bo obustronnie poprzednie równanie dzielimy przez pierwiastek z 3, czyli a wynosi pierwiastek z 24, czyli a równa się pierwiastek z 4 razy 6, czyli 2 pierwiastki z 6. Poprawna odpowiedź to C. Zadanie z maja 2021 roku. Dane jest pole trójkąta równobocznego i wynosi ono 4 pierwiastki z 3 na 9. Przypominamy, że wzór na pole trójkąta równobocznego to jest a kwadrat pierwiastków z 3 na 4. Mnożymy po przekątnej, bo jest to proporcja, czyli otrzymujemy 16 pierwiastków z 3 równa się 9a kwadrat pierwiastków z 3. Dzielimy przez 9 pierwiastków z 3 i otrzymujemy, że a kwadrat to jest 16 dziewiątych, czyli a wynosi 4 trzecie. Trójkąt równoboczny ma 3 boki, czyli 3 razy 4 pierwiastki z 3, czyli obwód wynosi 4. Zadanie kolejne z sierpnia 2010 roku. Okrąg opisany na trójkącie równobocznym ma promień 12. I z własności trójkąta równobocznego wiemy, że to są 2/3 jego wysokości. Czyli wysokość to jest 36 na 2, czyli wysokość trójkąta równobocznego wynosi 18. I zadanie z egzaminu gimnazjalnego z 2015 roku. Na rysunku przedstawiono sześciokąt foremny o boku równym 2. I przekątna AD dzieli ten sześciokąt foremny na dwa przystające trapezy równoramienne. Mamy obliczyć wysokość trapezu ABCD. Wysokość trapezu ABCD jest jednocześnie wysokością w trójkącie równobocznym, czyli ma wzór A pierwiastków z 3 na 2. Skoro bok sześciokąta foremnego, jak i każdego z trójkątów równobocznych wynosi 2, to nasza wysokość trapezu wynosi pierwiastek z 3.
Czyli odpowiedź C. Bardzo dziękuję za rozwiązywanie zadań w tej części kursu i do zobaczenia w kolejnych.